Cześć moi drodzy, siemaneczko. Zanim obejrzycie nocną jazdę moją, co się działo w mojej pracy, krótkie ogłoszenie parafialne. Słuchajcie, parę dni temu dodałem film 12,5 minuty, który trwa, jak zbudowałem oto ten domek, koszta i tak dalej, wszystko związane. Może to będzie dla kogoś inspiracja, żeby wybudował otóż taki podobny projekt dla swojego dziecka. Mamy w sumie teraz jesień, ale wiosna za niedługo, więc możecie pomyśleć nad taką budową. Zachęcam Was gorąco po obejrzeniu tego oto materiału, abyście zajrzeli na mój kanał i zobaczyli poprzedni film, który dodałem. Chodźcie, pokażę Wam przy okazji ten domek. Zachęcę Was trochę, abyście obejrzeli mój projekt, który był budowany długo, długo, długo. Taki domek ja budowałem przez parę miesięcy. Ewentualnie może zachęcę Was, abyście obejrzeli, jak powstawał taki projekt. Oczywiście tutaj jest taki mostek ruchomy z wieżą wspinaczkową. Tak to się mniej więcej prezentuje. Zjeżdżalnia. Warto obejrzeć poprzedni materiał, słuchajcie, warto obejrzeć. I tak się prezentuje. W takim razie bez zbędnego pitolenia zapraszam Was do oglądania relacji z nocnej trasy. Lecimy z Dzień dobry moi drodzy, siemaneczko, witajcie. A co to mi się stało? Myślałem, że już mam tę dziurę w szybie, ale nie. Słuchajcie, podjechałem właśnie pod bazę, dlatego zaraz idę do DAF-a. No i co? Dzisiaj lecimy w trasę. Meldować się, kto lubi trasy w nocy. Dzisiejsza trasa do pokonania to jest 110 km w jedną stronę, czyli mamy jakieś 220 km w dwie strony. Palimy wrotki i lecimy! Przy okazji, tak po takim dłuższym staniu warto jednak spojrzeć, czy siodło jest zapięte, czy ktoś nie zrobił ci jakiegoś psikusa. Dobra, tutaj już posprawdzałem. Siodło na swoim miejscu. O, jest ok. Miałem płyn, to wlałem jeszcze płyn do spryskiwaczy. Miałem płyn do chłodnic, to wlałem. Jeszcze tylko podjadę na stację i zatankuję paliwo, a później jeszcze kupię olej, żeby dolać od razu do silnika. To co, zobaczymy zaraz, czy DAF odpali. 5 dni stał. Przy okazji od razu kartę wrzucam swoją. Odpalił! Pięknie, pięknie. Robimy wpis manualny. I od tego czasu, uwierzcie, nic się nie zmieniło, czyli mamy 28, 29, 30 i pierwszy, czyli 4 dni miałem pauzy.
4 dni pauzy. Nie wyj. Dafik, nie wyj. Słuchaj, już nie wyj. Muszę pamiętać, jak będę tankował się później na powrocie, że muszę kupić jeszcze bańkę oleju, bo akurat mam troszkę mniej niż połowę, a jeszcze do wymiany oleju zostało jakieś 15 tysięcy kilometrów, bo my tak wymieniamy co 70. Wiem, wiem, że na zakazie, ale można, jego można, tym bardziej, że gościu 70 na godzinę, 75 na godzinę jedzie. Ja spokojnie rozpędzony lecę, lecę. Jedziemy dalej. Mrugniesz czy nie mrugniesz światełkami? Nie. Gościu z Kazachstanu. A ja jadę jako pierwszy. Lecimy dalej. Ogień na tłoki. I trzeba się jej zameldować. Przed chwilą do mnie zadzwonili. Rampa numer 8. W takim razie podstawiamy się. Idealnie, słuchajcie, idealnie za mną rampa jest numer 8. Pyk, no i zielone w takim razie startujemy. Nie zapomniałem, nie zapomniałem, spokojnie. Wajchę trzeba dociągnąć, pociągnąć do siebie, żeby poduszki zaczęły się napompowywać. Zamykamy i wyjeżdżamy. Oj tam, oj tam, będę kulturalny trochę. Poczekam chwileczkę, nic mi się nie stanie, jak 10 sekund poczekam, a gościu przy okazji na spokojnie sobie cofnie tutaj pod rampę, gdzie on się cofa, pod trójeczkę. No, pod trójeczkę gościu sobie cofnie, a ja wyjeżdżam już, lecę na bazę. A jeszcze szybkie tankowanie oczywiście. No i co? Kawa na drogę musi być, co? Oby do stacji benzynowej, tam będzie kolejna kawa. Niestety, ale słuchajcie, nocka dzisiaj ciężka. Lecimy dalej, słuchajcie, lecimy, wyjeżdżamy. Szybkie tankowanie wlatuje, od razu kawę sobie kupię. I za chwilę, słuchajcie, będę już na spokojnie na bazie, ale jeszcze... A, i ten olej trzeba będzie kupić.
Panowie, ile trzeba wam powtarzać, nie szczamy na koła, bo później kierowniczki mówią, że na parkingach im śmierdzi. Od tego są pomieszczenia specjalne, takie jak tutaj. Czasem w nich śmierdzi, czasem w nich pachnie. I co sądzicie o mojej pracy dzisiejszej nocce? Godzina, żeby uwiarygodnić, 3:32 dokładnie. Wyjechałem o godzinie 10 coś. To mi zajęło 5,5 godziny pracy. No i robota zrobiona, dostawa zrobiona. I tak powinno być. Dobra, słuchajcie, zajeżdżam na bazę, jadę do chaty odpoczywać, idę spać jeszcze. W takim razie dzięki wam bardzo, że byliście, dzięki wam bardzo, że oglądaliście. Mam nadzieję do końca. I co? Zostaw łapę w górę. Zostaw suba, jak jeszcze nie subskrybujesz. I widzimy się już w jakichś następnych odcinkach. W takim razie do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.